Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj taki ciekawy temat. Pewnie wiele młodych osób zastanawia się nad tym, czy warto zostać żołnierzem, słuchajcie, zawodowym. Mam coś w tej mierze tutaj, coś mogę powiedzieć, coś mogę Wam doradzić, ponieważ miałem tą okazję pracować kilka lat w wojsku. I co mogę Wam tutaj doradzić? I z czym chciałem się z Wami dzisiaj podzielić? Że w mojej ocenie, takie najprostsza odpowiedź jaka jest, w mojej ocenie warto zostać żołnierzem zawodowym, chociaż jest to bardzo często decyzja indywidualna. Jeżeli jesteś osobą, która już po rodzicach odziedziczyła dany majątek, odziedziczyła dobrze prosperującą firmę, ta sytuacja twoja materialna jest na dobrym poziomie dzięki twoim rodzicom, bo ci rodzice przekazali ci dość duży majątek w postaci na przykład dobrze prosperującej firmy, to w mojej ocenie nie warto zostać tym żołnierzem zawodowym, bo wtedy jednak większy sukces osobisty, jak również finansowy, osiągniemy dzięki temu, że zostaniemy z tymi rodzicami, tak? Że przejmiemy po nich tą firmę. Oczywiście, jeżeli chcemy, bo to jeszcze jest tak, że to nie zawsze to, czym rodzice się zajmują, to my mamy ochotę się tym zajmować, bo to też wymaga na pewno wiele wyrzeczeń i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli jesteś przeciętnym obywatelem, albo jesteś obywatelem, człowiekiem, któremu rodzice nie dali żadnego majątku, albo dzięki po prostu, nie miałeś tego wsparcia takiego typowego finansowego. Większość Polaków z czasów komuny nie miała takiego wsparcia, tak? No żyło się od pensji do pensji. Ta inflacja, hiperinflacja szalała, więc tutaj jakiekolwiek oszczędzanie za bardzo nie miało sensu, trzeba było to szybko zamieniać gdzieś na złoto. Złoto to był prawie że czarny rynek, tak? No to był inny świat, tak? Tutaj ciężko mówić o jakichś rozsądnych ekonomicznych posunięciach w czasie gospodarki takiej typowo, no logiki tutaj jakiejś takiej na temat finansów nie było, tak? W czasie hiperinflacji oszczędzanie, nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Zaraz trzeba było to zamieniać na jakieś dobra, budować się, wybudowanie domu, no to jest jakiś, no to warto było zrobić, tak? Bo teraz ten dom można spieniężyć, tak? Albo po prostu w nim mieszkać. I tutaj już nie musimy wtedy brać żadnych kredytów i tak dalej. Jest to jakaś wartość. Jednakże, słuchaj, jeżeli jesteś takim Polakiem przeciętnym Polakiem, który w zasadzie nie ma żadnego majątku, to No dlaczego warto być tym żołnierzem zawodowym? Na pewno względy ekonomiczne są tutaj ważnym czynnikiem, jednakże chciałem tu od razu powiedzieć o jednym micie. Pamiętam, jak większość młodych osób wręcz robiła wszystko, dosłownie robiła wszystko, żeby służby wojskowej uniknąć, bo kiedyś ta służba wojskowa była obowiązkowa. I wierzcie mi, jeżeli wy sobie powiecie, nie, bo są dobre zarobki, to to jest motywacja do tego, żeby zostać tym żołnierzem zawodowym. No i tutaj chciałem was przed tym przestrzec, że w żadnym wypadku nie wytrzymacie w wojsku, jeżeli głównym motywatorem, główną motywacją do tego, żeby zostać takim żołnierzem, pracować w tym zawodzie, dość trudnym zawodzie, zresztą to jest służba, to jest zasadnicza różnica, ale to o tym za chwilę powiem. W związku z tym tutaj no, nie kierowałbym się względami finansowymi, ponieważ nikt nie wytrzyma w takim zawodzie, jeżeli kieruje się tylko finansami, tak? To jednak musi być, to płynąć gdzieś z nas z zewnątrz, muszą być inne motywacje. Na przykład tą motywacją może być sprawdzenie się, na przykład tą motywacją może być rozwój, bo wojsko naprawdę bardzo dużo mi dało, przynajmniej mi. Dało mi to, że ja systematycznie się rozwijałem, ale nie tylko psychicznie, ale rozwijałem się, słuchajcie, również fizycznie, tak? Codziennie się biega w takim wojsku. Nie wiem, jak jest teraz, ale na pewno też codziennie zaczyna się dzień od 3 kilometrów, tak? Biegania. Więc tutaj jest na pewno duży rozwój, ale również bardzo dużo nauczymy się pozytywnych rzeczy w wojsku. Wojsko nauczy nas... Czego mnie wojsko nauczyło? Powiem tak. Nauczyło mnie, słuchajcie, wojsko systematyczności, nauczyło mnie wojsko, słuchajcie, dyscypliny, coś, co teraz jest, no, niezbyt popularne, tak? Ale wojsko mnie tego nauczyło. Wojsko mnie nauczyło przezwyciężać trudności, które na pewno teraz, to, co się nauczyłem w wojsku, na pewno mi się teraz przydaje. Na pewno mi się teraz przydaje, nawet jak już nie pracuję w tym wojsku. Wojsko mnie, słuchajcie, nauczyło pokory. Wojsko mnie nauczyło cieszenia się z małych rzeczy, tak? Mi wystarczy, słuchajcie, że ja sobie mogę pobiegać, poćwiczyć. Wystarczy mi to, że jestem najedzony i w żadnej mierze nie dążę cały czas, nie wpadam w ten taki kołowrotek, że ja muszę mieć więcej, więcej zarabiać, ponieważ, słuchajcie, w wojsku nabędziemy takich umiejętności, w wojsku nabędziemy takich cech, które spowodują, że bardzo często my już do końca życia będziemy ludźmi poukładanymi i będziemy wiedzieć, co jest w życiu najważniejsze. A w życiu na pewno nie najważniejsze są pieniądze. Są bardzo ważne, bo nie mogę powiedzieć, że nie są ważne, bo pieniądze są bardzo potrzebne w życiu i pomagają nam w przezwyciężaniu pewnych problemów. Jednakże, słuchajcie, wojsko mnie nauczyło tego, że człowiek potrafi cieszyć się z małych rzeczy. Z małych rzeczy. Poza tym, dzięki temu, że byłem w wojsku, ja już wiem, co jest najważniejsze i wiem, co jest moim priorytetem. Wiem, co ja potrzebuję, ale nie tylko ja, moja rodzina, do tego, żeby przetrwać, na przykład w czasie kryzysu. Wiem, że nie jest najważniejszy samochód, słuchajcie, za 100 tysięcy i szpanowanie, tylko wiem o tym, że ja muszę zagwarantować ciepło mojej rodzinie, po to, żeby ta rodzina zimą nie zamarzła. Bo tego nauczyły mnie, słuchajcie, poligony i ćwiczenia na poligonach. I w wojsku, pamiętam, przez tyle lat, co pracowałem, były również, słuchajcie, poligony zimowe. I wierzcie mi, rozumiem niektóre osoby, które są osobami, które nie mają nawet podstawowych środków do życia. I zauważcie, że w naszym klimacie bardzo liczy się choćby nawet, słuchajcie, ciepły kąt. Ciepły kąt. I tego mnie nauczyło wojsko, ponieważ jak siedzisz na poligonie kilka dni, a czasami był zakaz na przykład palenia ogniska, bo teoretycznie wróg mógłby to rozpoznać, tak, szczególnie nocą, to wierzcie mi, no nie jest to ciekawe przeżycie i ja już wiem, co w życiu jest najważniejsze. Najważniejsze jest, słuchajcie, ciepło, a zaraz po tym, <laughs> albo na równi z tym, jest co? Po prostu jedzenie. Jakie by ono nie było, podstawowe jedzenie. Ja nie mówię o jakimś super dobrym jedzeniu w restauracji. Zwykłe jedzenie nawet z puszki, wierzcie mi, bardzo smakuje, jeżeli cały dzień nic żeście nie jedli. Albo jesteście po dużym wysiłku fizycznym. Woda i jedzenie. I wojsko mnie nauczyło, co jest w życiu najważniejsze. I my często w dzisiejszych czasach o tym zapominamy, uważamy, że różne dziwne dobra konsumpcyjne, które są kreowane przez reklamy, że to jest nam potrzebne i niezbędne. W żadnym wypadku. Bo nie samochód jest nam potrzebny z salonu, tak naprawdę, i naszej rodzinie. Tylko teraz w czasie spowolnienia gospodarczego warto w mojej ocenie myśleć o tym, żeby moja rodzina miała schronienie, żeby w tym schronieniu było ciepło, żeby nie padało nam na głowę i żebyśmy, słuchajcie, mieli co jeść. I to jest główny priorytet teraz, który warto osiągnąć w czasie spowolnienia gospodarczego. Bo idzie zima, teraz jest lato, coś tam zjemy, gdzieś tam zerwiemy sobie jabłko, przeżyjemy, ale no idą Spowolnienie gospodarcze cały czas jest, tak? Bardzo jest możliwe, że zostaniemy w każdej chwili zwolnieni z pracy, bo bardzo myślę, że będzie to dotyczyć kilku tysięcy Polaków, jak nie setek tysięcy Polaków, będą musieli się zmierzyć z bezrobociem. I warto to uwzględnić. I mnie już wojsko nauczyło, że dla mnie najważniejsze jest co? Jedzenie i schronienie. Człowiek, żeby przeżył, potrzebuje ciepło i coś do zjedzenia. I o tym chciałem powiedzieć. I to mnie nauczyło, słuchajcie, wojsko. Ja teraz wiem, na co ja oszczędzam. I ktoś powie, co to jest 500 zł czy 300 zł co miesiąc oszczędzania? Słuchajcie, po kilku latach to spowoduje, że wystarczy mi na te podstawowe środki. A jeżeli ja nie zostanę zwolniony na przykład z pracy, tak? Albo sytuacja będzie lepsza za 2-3 lata, bo tak może być, że ta sytuacja się polepszy, gospodarka jednak ruszy, pokonamy tego koronawirusa, tak? No to słuchajcie, wtedy będę mógł pomyśleć o jakichś dobrach konsumpcyjnych, typu, nie wiem, zmiana samochodu na lepszy, tak? Robienie kostki brukowej przed domem, bo to wcale to jest chyba, nie wiem, to nie jest niezbędne, tak? I mi się wydaje, że warto, to jest kolejny, tutaj zaraz, no, to jest kolejny argument do tego, żeby, słuchajcie, oszczędzać pieniądze. I o tym chciałem powiedzieć, że dzięki właśnie wojsku ja wiem, jakie są priorytety. I ja jeszcze zdrowie, widzicie, o zdrowiu nie powiedziałem, czyli warto, słuchajcie, wojsko czego mnie nauczyło? Szanowania zdrowia. Dlaczego szanowania zdrowia? Dlatego, że ja wiem, żeby człowiek dobrze funkcjonował, żeby organizm dobrze funkcjonował, to wojsko mnie nauczyło systematyczności, bo te bieganie jest przez kilka lat, to nie jest tak, że nie biegasz. Biegasz kilka lat, codziennie, po 2-3 kilometry, jesteś sprawny fizycznie, a w związku z tym ty dbasz o zdrowie. Ty dbasz o zdrowie, a więc jest większe prawdopodobieństwo, że nie dopadnie cię jakaś choroba, choróbsko. <laughs> No nie jest to regułą, ale prawdopodobieństwo jest większe. A jeszcze co, słuchajcie, czego mnie jeszcze wojsko nauczyło? Że właśnie, żeby być szczęśliwym, to ruch fizyczny jest bardzo potrzebny. Ruch fizyczny, ruch na świeżym powietrzu, bieganie, jeżdżenie na rowerze, obojętnie co tam sobie nie wymyślimy. Spacer, zwykły spacer, słuchajcie, od kiedy mnie na przykład boli kolano i wiem, że jak przebiegnę 2-3 km, to później przez 2 tygodnie nie mogę chodzić, no to spacer jest wyjściem, tak? Spacer z psem, no nieważne, ale ważne, żeby ten ruch był. I zobaczcie, to jest... Tego mnie nauczyło wojsko. I w żadnej mierze nie żałuję, że do tego wojska poszedłem. Oczywiście tu musi być jednak motywacja. Ja pamiętam, traktowałem to jako taką przygodę, a poza tym takie sprawdzenie się. To był głównie dla mnie, główną motywacją było, słuchajcie, sprawdzenie się, czyli czy ja dam radę, tak? A może sobie nie poradzę, a może to. Tutaj dla tych, którzy faktycznie starają się i myślą o tym, żeby pójść na zostać po prostu żołnierzem zawodowym, to co mogę wam polecić? Co mogę wam doradzić? Bo słuchajcie, ja tak gdzieś przypadkowo spotkałem kogoś jeszcze zanim poszedłem do tego wojska i mówię, słuchaj, co tu zrobić, nie? Żeby mnie przyjęli do tego wojska, tak? No, jakąś tam wiedzę trzeba mieć, tak? Ale głównym argumentem, główną przyczyną, gdzie ludzie odpadali, wiecie co było? Słuchajcie, niski poziom, słuchajcie, sprawności fizycznej. Czyli ktoś tam mi podpowiedział, mówi, słuchaj, no biegasz, robisz coś ze sobą, jeżeli chodzi, no grasz w piłkę czy coś, no coś tam gram, ale wiadomo, nie, no ten brzuszek i tak dalej. Słuchaj, jeżeli myślisz poważnie o tym, żeby się dostać do wojska, to musisz być jak hard. Ja mówię, o czym on mówi, o co mu chodzi? Musisz, słuchaj, sam zadbać o swoją sprawność fizyczną, bo sprawność fizyczna przy przyjmowaniu, są specjalne egzaminy, jest bardzo ważna. Poza tym już cię nauczy, ukierunkuje cię na to, żeby przezwyciężać swoje słabości. I ja, słuchajcie, posłuchałem tej osoby i ja już dobre 8-9 miesięcy przed tym, jak starałem się o pójście do wojska na te egzaminy i tak dalej, też sprawność fizyczna jest tam sprawdzana. Są egzaminy z różnych dyscyplin, z biegania, z podciągania na drążku, z pływania i tak dalej, i tak dalej, z brzuszków. Jest koperta 10 razy 10, wszystko zależy w jakim roku, to nie wiem jakie są teraz dyscypliny, które są sprawdzane, ale na pewno bieganie jest. I teraz słuchajcie, ja już to, słuchajcie, robiłem kilka miesięcy wcześniej, czyli sam z własnej woli biegałem, gdzie wszyscy, kurczę, albo się opalali, albo nic nie robili, albo pili piwo, a ja, słuchajcie, przez 8 czy 9 miesięcy biegałem po polach, co drugi, co trzeci dzień. Robiłem brzuszki, przezwyciężałem te swoje słabości. To tyle, co wam mogę doradzić. <laughs> Zwiększy to prawdopodobieństwo tego, że się dostaniecie do tego wojska. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał komuś pomógł. Trzymajcie się. Cześć.